Witam Państwa po dłuższej przerwie z nad jeziora. Dzisiaj będziemy testować kil wykonany własnoręcznie do pontonu, który oryginalnie nie posiada kila. Także trzymajcie kciuki, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A kil wykonałem, prototyp z czegoś takiego. To są odpady z, ode mnie z pracy, ale widziałem na brytyjskich filmach, że wykonują z takiego materiału, jest izolacja do rur, te okrągłe rurki takie, z takiego samego materiału i wykonują sobie Anglicy z tego. Kupują w markecie budowlanym za jakieś tam grosze i wykonują z tego. Także jak jeśli ja miałem coś takiego w pracy za darmo, to spróbuję, czy to zadziała. To jest oczywiście prototyp, patent. To nie trzeba się na razie przykładać do jakości, bo jeśli to zadziała, to sobie wykonam to wtedy bardziej profesjonalnie. Te elementy, no nie miałem dłuższego, więc musiałem dopasować z dwóch elementów. Te elementy wejdą sobie pod podłogę. Fik, wypchają mi podłogę na dole i ma powstać teoretycznie kil. Zobaczymy, czy to zadziała, czy to powstanie i czy to zadziała. Także trzymajcie kciuki. Tak jak mówiłem wcześniej, to jest taki prototyp prowizorka, żeby sprawdzić, jak to będzie działać i czy to w ogóle będzie działać. Pierwszy element już wepchałem, ten dłuższy wepchałem pod podłogę i przed pompowaniem. I tu mam drugi element, który sobie umieścimy tak po całej długości i przykryjemy tymi resztkami podłogi. No i zobaczymy, sprawdzę sobie, czy to działać, to wykonam to bardziej profesjonalnie, jeśli można tak powiedzieć.
Będzie, będzie działał.
Dobra, tak to wygląda po ułożeniu już całej podłogi. Jak widać, podłoga też jest homemade, wykonana ze starej palety, ze sklejki ze starej palety. No ale jak działa, to chociażby przydało się ją wymienić. Dobra, ponton napompowany, podłoga ułożona, gotowy do drogi. Jeszcze sobie takie jakieś wzmocnienie na nim przykleję z takiej listwy oryginalnej i będzie działać jak oryginał. No i ostatecznie tak to wygląda, całkiem nieźle i spisuje się też całkiem przyzwoicie. Także nie ma co przepłacać chyba, jak ktoś już ma ponton bez kila.
No i dobra, proszę Państwa, podsumowanko. Kil zadziałał, fajnie to wygląda, fajnie pływa, więc trzeba będzie teraz bardziej się przyłożyć do pracy i wykonać to bardziej profesjonalnie. Z lepszego materiału. Może materiał ten, ten sam, ale pomyślimy nad wykonaniem bardziej estetycznym i bardziej profesjonalnym, żeby zostało na lata. Także do zobaczenia kiedyś może na następnym filmie. Trzymajcie kciuki, cześć.